Witajcie na moim blogu. Dzisiaj pokażę swój sposób na przepędzenie jesiennej chandry, no, która niestety co roku przychodzi w tym okresie, przełom listopada, yy, początek grudnia, kiedy te dni są no, już takie krótkie, słońce rzadko zagląda nam do okien, więc coś by się przydało, żeby ten humor poprawić. Ja sobie poprawiłam humor przez to, że zrobiłam sobie taką przepyszną konfiturkę, czy jak to woli, dżem, na bazie, akurat ja miałam pepino jeszcze, bo w tym roku mi ładnie obrodziło, więc to są te owoce pepino, ale to nie musi być pepino, może być gruszka, jabłko, śliwka, cokolwiek, co macie pod ręką, albo w, można to kupić w jakimś hipermarkecie czy jakimś tam innym sklepie. I, i to była dla mnie baza. Czyli po prostu pokroiłam to, skórka akurat jest miękka, więc nie obierałam. Jeżeli coś jest, na przykład gruszka ma taką czasami twardą skórkę, to niekoniecznie można sobie obrać. Do tego dodałam pomarańczę, ale obraną i łącznie z tym, że te takie y, cieniutkie skórki na każdej cząsteczce, to również to wszystko, tą błonkę taką ściągnęłam. Wrzuciłam to do gara, rozgotowałam troszeczkę, dodałam soku cytrynowego, dodałam cukier wanilinowy i jak to już takie było uprażone troszkę, takie już zmiękło, ale ciągle były jeszcze te kawałeczki owoców, to yy, dodałam cukier żelujący. I to takiej proporcji dwa do jeden, czyli jak miałam tam około kilograma yy, tych owoców, to pół kilo tego cukru żelującego. Wrzuciłam, wymieszałam to, chwilę to tam popyrkało, popyrkało i gorące do słoiczków. Słuchajcie, no zapach w domu <laughs> oczywiście no już, już yy, wspaniały, yy, a smak, no niebo w gębie, co będę mówić. Można oczywiście tutaj sobie dodawać dodatki takie, jakie się chce. Mogą to być goździki, mogą to, może być cynamon, gwiazdki anyżu czy imbir, no cokolwiek, co lubicie dodawać, żeby na przykład miało to taki bardziej, bardziej y, świąteczny wyraz. Y, do czego? No, można sobie łyżeczką tak poprawić humor. Może być to do naleśników, może być na chlebek jako dżemik. No coś pysznego, coś pysznego, niedużo czasu, koszty też powiedzmy sobie niewielkie, a można poprawić ten humor. Ten taki czasami szary, ponury, deszczowy dzień i krótki dzień.
I to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego bloga i, mojego i mój kanał melarosa kropka p l i do zobaczenia wkrótce.